Dzień dobry, witamy na pokładzie Białystok Airlines. Pani plecak się nie mieści. To będzie dodatkowo dwieście euro.
Mieści się. No dobrze.
O, jednak się mieści.
A, przepraszam, gdzie jest moje miejsce?
Y, O tutaj, na podłodze.
Na podłodze?
Miejsca siedzące niestety, ale są dodatkowo płatne.
A można kupić wodę?
Oczywiście, to będzie pięćdziesiąt złotych.
Mogę do łazienki?
Łazienka trzy euro. Widok z okna dodatkowo płatny pięćdziesiąt euro. Mamy overbooking, nie ma dla pani miejsca.
Słucham?
Proszę wziąć taksówkę i wrócić do domu.
A moja walizka?
Pani walizkę i tak już zgubiliśmy.
Proszę Państwa, niestety, ale jest lekkie opóźnienie. Czekamy na wolny pas startowy, zajmie to około pięciu godzin.
Nie no, ja rzucam tą robotę, w gastro więcej zarobię.
Czy na pokładzie jest może jakiś pilot, albo chociaż psycholog, bo nasz aktualny pilot ma lekkie wypalenie zawodowe.
Po pięć złotych bluzeczki od S do X L
Ze względu na złe warunki pogodowe musieliśmy wylądować w innym lotnisku.
Na jakim?
w Radomiu.
Mieliśmy być w Turcji.
No może następnym razem się uda dolecieć do miejsca docelowego.